Dzisiaj będzie fajne, bo dzisiaj zrobimy sobie przewidywajkę 24 października w moje imieniny i imieniny Marcina Celarka, prokuratora, bo ja przyjdę i co dalej? Czy można przewidzieć co dalej? O, można czy nie można? Bo jaką mamy teraz energię? Bo to będziemy robić w energii przewidywania. Moja energia przewidywania, pamiętajcie, bo ja przewiduję 24, co się wydarzy. Mam szeroki wachlarz przewidywania. W ogóle wszystko wam teraz mogę powiedzieć, co się wydarzy i wcale to się może nie wydarzyć, w części się może wydarzyć, różnie się może wydarzyć. A jak ja bym wam powiedział, jak się wydarzy, to byście powiedzieli: Rafał przepowiadacz. Mogę wam przepowiedzieć, ale oczywiście Rafał Przepowiadacz przepowiada inaczej niż pan Jackowski przepowiada. Ja wam dam kilka przepowiedni i wybierzcie sobie jedną z nich. Sami zobaczycie, jak wyglądają przepowiednie. Więc pierwsza przepowiednia na 24 wygląda tak, że Rafał wchodzi z pewną ilością osób. Ochroniarze mówią: dzień dobry, proszę bardzo, proszę bardzo, nawet was nie sprawdzamy, bo was znamy. Rafał mówi: o, przepowiednia mi się spełnia. Idziemy dalej, pusty korytarz, my sobie rozmawiamy. Nie ma wokół nas policjantów, ochroniarzy, przepowiednia się przepowiedziała, bo wy to pooglądaliście, a ja komentuję wtedy, tak, bo w tej przepowiedni to jeszcze komentuję. Mówię, patrzcie się, mówiłem wam, mówiłem wam, zmądrzeli, patrzcie się, zmądrzeli. I jedna zmądrzała, i druga, i trzeci. Wszyscy zmądrzeli. Znaczy do tego momentu oczywiście, bo jesteśmy na korytarzu przepowiedni. No to jest naturalne. Ja wam opowiadam naturalnie, bo ja tak wchodziłem kiedyś. Wchodziłem, dzień dobry, dzień dobry. Czekałem sobie na korytarzu. W pewnym momencie wywołujemy sprawę Rafała Stępniaka 2 KP 210/24. Zainteresowanych zapraszamy, czyli wywołana sprawa. Kto odpowie na to wywołanie? My wszyscy mówimy to my, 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 bo inni by nie chcieli wejść, to tylko my. Po to to jest, no nie? Wchodzimy, bo to jest przepowiednia oczywiście, po pozytywnej stronie wam przepowiadam, bo wszyscy się zdziwili wtedy, jak to nie ma policjanta, co z tymi ochroniarzami, Rafał, co się dzieje? Jeszcze tu weszliśmy i pani Paulina Sarałojka oczywiście też istnieje w przepowiedni. Jesteśmy wywołani. Pani Paulina Sarałojko mówi tak: panie Rafale, proszę sobie usiąść, widzę, że pan nagrywa i bardzo dobrze się nagrywa, bo to trzeba nagrać, panie Rafale. Od niedawna jestem sędzią, byłam prokurator i jeszcze też byłam adwokat. Pamięta pan ostatni raz, co panu zrobiłam? Ja mówię, pamiętam, pani Paulinko, co pani zrobiła. No właśnie, to pani Paulinka, a widzi pan, już drugi raz nie zrobiłam. A ja mówię, widzę, bardzo dziękuję, jak w przepowiedni. Czyli właściwie sytuacja nie ma znaczenia, pani Paulinko. Pani Paulinko mówi tak, mówi, no to jak odpowiadasz na sytuację. Więc Paulinka mówi tak, do kamery wam powiem.
Patrzcie się, wcześniej mu zablokowałam wejście. Właśnie nie chciałam go, ani jego nie chciałam, panie Rafale, ani pana nie chciałam, ani kamery, ani tej sprawy nawet nie chciałem. Panie Rafale, cóż, dostałam sprawę, tak nowa jestem, trzęsłam się jak nie wiem co. Co tu zrobić? W tym wtrzęsieniu się Marek tam siedzi, pana adwokat. Głupia byłam, że zgodziłam się kontynuować to, jakby to było po legalu wszystko z tym Markiem. Ja rozmawiałem z moimi koleżankami już w tej sprawie i tutaj koleżanki sugerowały, żeby nie popuszczać, żeby cokolwiek, cokolwiek to się ma skończyć po Marcinowemu. To tak. Tak zrób, tak zrób. I tak zrobiłam właściwie. Na szczęście pan nie wszedłeś, panie? Szaleństwo we mnie wstąpiło, panie Rafale. Pooglądałem kanał, zachwyciłam się, panie kochany, tym kanałem i wreszcie zrozumiałam, mówi Paulinka Sara, że byłam po negatywnej stronie, tak? Czyli innymi słowy, używałabym na panu negatywnych wzmocnień, panie Rafale, po całości. A ja mówię, wiem, wiem, wiem. Czyli tak, wcześniej udawałam, że pana nie znam, więc jakie pan ma umiejętności, to ja je pomniejszyłam, bo pana umiejętności, panie Rafale, umysłowe, to widzę, że umysłowo to wszystko ich pan rozgrywasz. To mnie też byś pan rozgryzł umysłowo. Czy pan mi rozgryzłeś umysłowo? To rozgryzłeś mnie pan umysłowo i byś mnie pan rozgryzał umysłowo, a ja muszę to kończyć. Użyłabym takiego wzmocnienia, bezsilność, że to się pojawia bezsilność wtedy u mnie. Chciałabym pomniejszyć pana umiejętności, czyli pan tutaj jest chory, niech się ten Marek zajmie, bo Marek jest od tego. Używałabym strachu, bo jak się do kogoś mówi, że tutaj pan jest chory, tu pan potrzebuje mecenasa, pan jest niezdolny do samodzielnej zmiany tego, co tam Marcin chce zrobić. To niech się tak pan poczuwa, poczuwa, poczuwa i jeszcze wzmocnimy panu strachy. Marcin tutaj będzie pana straszył. Jakbym była inna, to to próbowałabym panu robić. Więc tu już dwie rzeczy, dwa wzmocnienia bym użyła. Wcześniej to ja pana przekonywałam, że w pana najlepszym interesie jest wyobrażanie sobie najgorszego możliwego przypadku, czyli tam siedzi Marek Krzeczek. To co zrobiłam? Powiedziałam, że to jest pana mecenas przecież. Pan mówi nie, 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 każdy słyszał. To ja już bym drugi raz tego nie zrobiła, panie Rafale. Bo wtedy to jest takie przekonanie, panie Rafale, że <laughs> to wygląda, jakbym miała na sercu pana najlepszy interes, tak? Bo jakby nie było, to posiedzenie jest w czyim interesie, panie Rafale? W pana interesie, tak? W pana interesie jest się wybronić, panie kochany, no bo no, Prosta sprawa. Marcin Celarek mówi tak, że on tu wygrywa po całości, to już na pewno też rzecz oskarżeń i jeszcze też wygra, że pan będzie w szpitalu psychiatrycznym. Panie kochany, to raczej nie jest w pana najlepszym interesie, bo to jest w interesie tutaj tej chyba grupy zorganizowanej, tych umysłowych. No właśnie, Paulinka mówi, że ona już taka nie jest, bo to jest tylko system wierzeń i przekonań, tak, no nie. Paulinka mówi, że ona wtedy by była tym celem, który uświęca środki. Poświęciłaby mecenasa, poświęciłaby, w sensie pokropidłowałaby mecenasa, akta oczywiście, akta by kropidłem zrobiła, święte akta, święty Marcin Celarek, święta prokuratora, święci policjanci, ten, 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 święci świadkowie, ten, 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 ten. I panie Rafale, to są święci. Tak bym chciała pana przekonać, że to są święte dowody, święte podstawy i wszystko, panie kochany, święte, tak bym pana przekonywała, bo to są wzmacniacze negatywnych przekonań. W pewnym sensie wzmacniałbym rzeczywistość poprzez negatywne synchroniczności, czyli negatywne synchroniczności pani Paulinka mówiłaby, że ona by przerywała mi, bo synchroniczność to jest wtedy, jak ja mówię, tak jak teraz, to jest synchroniczność. Może sobie pomyślcie, że ja chciałbym to powiedzieć do Pauliny. A Paulina po dwóch zdaniach przerwała, a jeszcze Marek by się wtrącał, negatywne synchroniczności. Potem jeszcze może i by się ochroniarz pojawił. Właśnie temat do ochroniarza może. Panie ochroniarzu, mógłby pan tutaj wzmocnić tą synchroniczność? Wyrzucić tego pana, jeszcze policjantów wezwać. Wzmacniamy synchroniczność poprzez usunięcie wszystkich z sali, wzmocnienie synchroniczności, czyli żeby się nikt tylko nie dowiedział. Panie Rafale, tak panu chciałem zrobić, mówi Paulinka. A ja mówię, wiem, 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 przecież. Mówię, ludzi tego uczyłem, pani Paulinko. Pani Paulinka mówi, właśnie, po oglądaniu pana kanału, dzięki temu, bo gdzie ja to mogłem znaleźć? Tylko u pana to jest na razie. Co ja zapobiegałam, mówi Paulinka. Przeszkadzałam panu, tak? Przeszkadzałam sama sobie tak naprawdę, bo to, co wysyłam, to odbieram, czyli sama sobie przeszkadzałam w znalezieniu rdzennego przekonania i wszystko, co robiłam, to tylko skupić się na rzeczach drugorzędnych. Czyli jak ja mówiłem, proszę mi tu wyjść z sali, proszę tutaj, żeby Marek wyszedł, bo mnie nie broni. Paulinka mówi, kamera, kamera, panie kochany, wyłączamy kamerę. Ja mówię, Marek, Marek. Paulinka mówi, proszę się skupić teraz na tak zwanej rzeczy kamera. I jeszcze policjanci, proszę się skupić za chwilę pana tutaj. Policjanci zaraz wyrzucą, proszę zamknąć drzwi, wchodzi pan czy nie wchodzi, proszę się skupić na wchodzi, nie wchodzi, na policjantach, na kamerze, na wszystkim się proszę skupić, tylko nie na rdzennym przekonaniu. No właśnie, więc Paulinka mówi, że w ten sposób to się cudownie rozprasza, kiedy pan Rafał to bada, bo ja mówię, ja ich tam badam, a oni myślą, że mnie rozproszą, <laughs> widzicie? Dlatego ja mówię, jedna rzecz naraz, do brzegu, do celu, jedna rzecz naraz, skupmy się, skupmy się. Czyli ja mówię, tu w synchroniczność wchodźmy A oni mówią, będziemy poprzez negatywną synchroniczność. Ja mówię, dobra, to was znam, bo paranoicy. I oni ubrali się, wyglądają, cała świta i oni przekonują mnie, żebym ja uwierzył, że oni niczego złego nie robią. Bo Paulina mówi, że ma tak wyglądać, jakby niczego złego nie robiła. Marek mówi, że on też tak ma wyglądać, by wyglądał, że niczego złego nie robi, bo teczkę ładną ma, ubrał się, tutaj długopis, tutaj wszystko, niczego złego nie robią. Ja mówię, panie Marku, proszę tam nie wchodzić, a Marek mówi, że przecież ja niczego panu złego nie zrobię. No, panie Rafale, ja pana będę bronił, niczego panu złego nie zrobię, niczego. A Paulinka mówi, że na pewno tutaj się niczego złego nie robi, na pewno, proszę wierzyć, proszę wierzyć, <laughs> proszę wierzyć. A ja mówię, że tam siedzi zło wcelone. No właśnie, taka przepowiednia. Więc przepowiadam wam prawdopodobieństwo takich zdarzeń. No właśnie, sam nie wiem, powiem wam, przeleciałem to, powiedziałem, że pierwsza myśl, że to jest minimalne, że to jest niemożliwe, żeby tak Paulinka powiedziała. Oczywiście swoimi słowami. No, jest też takie prawdopodobieństwo, bo wystarczy zapytać na końcu, czy to ma sens. Nie musisz się już odzywać, ale czy to ma sens. To musiałem powiedzieć tak i wtedy musiałem powiedzieć, że negatywne przekonania są we mnie. Paulinka musiałaby przyznać i nie zaprzeczać, że negatywne przekonania są w niej. Bo używasz listy negatywnych przekonań, używasz. To są w tobie negatywne przekonania, są. Więc tutaj się Rafała nie da przekonać, że w nich nie ma negatywnych przekonań, jak właśnie <laughs> tutaj wyjaśniam negatywne przekonania. Więc cała ta grupka zorganizowana chce mnie przekonać, abym ja uwierzył, że jestem wyjątkiem w możliwości do zmiany. Czyli, panie Rafale, pan nie jest aż tak wyjątkowy, żeby pan tu ruszył. Pan tu nic nie ruszy, pan jest wyjątkiem w możliwości do zmiany, tylko nie pan, tylko nie pan. Proszę wierzyć, panie Rafale. Cokolwiek by pan nie powiedział, jest pan wyjątkiem w możliwości do zmiany. To jest. I panie Rafale, u nas jest najlepiej i proszę się dobrze czuć w tej negatywności. Widzicie? Oni mnie przekonują, że ja się mam dobrze czuć w tej negatywności. Bo Paulina czuje się dobrze, Marek czuje się dobrze w pracy, tak? Oni się czują dobrze w pracy. A jak ja bym podniósł głos na przykład, to o, pan się chyba niedobrze czuje, panie Rafale. To proszę się dobrze czuć. Grzecznie, grzecznie. Dobrze czuć, to się grzecznie czuć. To od takiej jednej sędzi słyszałem, że proszę być grzecznym tutaj, proszę się ugrzecznić. Bo jak ja jestem niegrzeczny, to tak jak dzieci. Te dzieci wyglądają, jakby się źle czuły. Więc oni przekonują, że tutaj u nich się będzie dobrze czuło i się masz dobrze czuć i będą wymagać dobrego czucia. I oczywiście przekonują, Paulinka musiałaby przekonywać, abym ja uwierzył, że żadne pozytywne narzędzia nie działają. W tym sensie, jak mi powiedział pani Paulinko, tutaj nie ma winy, a ona mówi, panie Rafale, przekonuję pana, aby pan uwierzył, że żadne pozytywne narzędzie w stylu nie ma winy nie zadziałają.
Jak będziesz pan mówił, że nie ma winy, to nie zadziała, panie Rafale. Jak będziesz mówił pan, że obowiązek sam na siebie, to panie Rafale, to nie zadziała. To pani to nie działa. To nie, panie Rafale, pan masz takie narzędzie, które nie działa, sam pan widzisz. No bo sam pan widzi, że ja zrobię odwrotnie. Ach. No tak, więc panie kochany, będę pana przekonywała, aby pan uwierzył, że to, co pan powie pozytywne jako narzędzie, nawet jak pan powie, że wiedza każdego wzmacnia, to nie działa, nie będzie działać, nie działa, tak pana przekonam. Czyli teraz zniekształcę, teraz skupmy się może na tych drugorzędnych, czyli skupmy się na tym posiedzeniu, skupmy się. Paulinka musiałaby już nas przekonywać do zniekształcania pozytywnych informacji. Jakby się zniekształcała informacje? O. Ja mówię tak, to chyba ważne jest, czy jest wina, czy nie ma winy. A oni by powiedzieli, ale to jest teologia, proszę pana, tutaj nie u nas, tutaj musiałby sobie iść pan do teologów prawa, czyli tam, gdzie są te podstawy, tam, gdzie oni tam zaczęli. I oni to mają, tak. No, jak się jeszcze zniekształca pozytywne informacje? Wyśmiewa się na przykład. No. Wtedy próbują wytłumaczyć swoje negatywne przekonania. Na przykład jakby Paulinka próbowała tłumaczyć utrzymanie negatywnego przekonania. No, poprzez racjonalizację i uzasadnienie. Tak? Na podstawie artykułu utrzymuję negatywne przekonanie. Czyli na podstawie artykułu idziesz pan do lekarza. Bo ja mówię, nie chcę, nie chcę, to oni będą mnie przekonywać, że to jest oczywiście, no to pan pójdziesz, jak pan nie pójdziesz, to będzie kara. Próbujemy panu Rafałowi tłumaczyć, że to, co pan nie chce, to wystarczy. To, na co się pan nie zgadza, no, wytłumaczymy panu takie prawo, taki artykuł, taka rola w życiu. Tak się próbuje właśnie. Omówiłem wam właśnie na przykładzie przepowiedni, jak wygląda lista wzmacniaczy negatywnych przekonań. Dokładnie ja mógłbym być takim sędzią jak Paulina, dosłownie, pomyślcie sobie. Figurkę wystarczy zmienić. Ja bym sobie tak siedział, a Paulinka by opowiadała. To ja mówię, ma to sens, ma to sens, ma to sens. To co zaraz robimy, pani Paulinko? Ale pani Rafale, to od razu odszkodowania, co z tymi ludźmi, to... <laughs> Po odszkodowanie może od razu zróbmy na tym posiedzeniu, co już będziemy tutaj dyskutować. Nie będziemy dyskutować o szpitalu, tylko o pieniądzach dla pana. To tak Paulinka by powinna zrobić. I co mi kto zrobi? Co mi kto zrobi? A, to była jedna przepowiednia. Przepowiednia negatywna to nie wiem, co mam powiedzieć. Taka była, to las policjantów, pałki, dotykanie, wyrzucanie. U Paulinki to jeszcze w miarę spoko było. Takie zastraszanie, też wzmocnienia negatywne, też wzmocnienia negatywne, większa ilość policjantów, więcej negatywnych synchroniczności oni wyłapią, bo oni stoją, <laughs> zapobiegają i mają na sercu najlepszy interes. To pomyślcie sobie, że Paulinka Sara w moim najlepszym interesie zamawia sobie policjantów do ochrony moich znajomych, gdzie wszyscy przyszliśmy razem. To pomyślcie sobie, idziemy sobie tak grupką razem, wchodzimy do sądu, patrzymy, a tam policjanci, co wy tu robicie? Oni mówią, że mają na sercu nasz najlepszy interes. No bo czyj? Paulinki, czyj interes tu mają tak naprawdę? Do czego oni są potrzebni? Ja rozumiem, że policjanci to powinni chronić i stać pomiędzy Pauliną a nami, o, bo my wejdziemy i teraz ochrona sądu. Bo my nie potrzebowaliśmy ochrony, to kto potrzebuje? Sąd. To dlaczego policjanci stoją przy nas, jak powinni stać pomiędzy sędzią a nami, tak? A jak oni stoją na korytarzu, to się nie liczy, pamiętajcie. To się nie liczy i to jest tylko i wyłącznie w celu, żeby oni się przekonali, że nie robią niczego złego. Samo to, że się pojawiają, to już robią w tobie negatywne przekonania, bo od razu się tutaj po co oni są, po co oni są. No, policjanci wstawiani są po to, żeby zrobić negatywne przekonania o nas. To jest to. Policjanci się pojawiają, piszą w raportach, że my byliśmy bardzo negatywni, a ten dostał mandat, a ten, ten, ten. A ja mówię, bez policjantów to by tego nie było. Negatywność używa pozytywnych wzmocnień oczywiście. No, policjant to się wydaje, że on jest tam pozytywny, pomagać przyszedł, no nie? Ale w gruncie rzeczy wzmacnia negatywnie. Wzmacnia negatywnie, więc ciekawe, czy przyjdą wzmacniacze negatywne. Ciekawe, czy się nabierzemy na tych policjantów. Czy przyjdą? No właśnie, co zrobi Paulina, przepowiednia. No jaka jest przepowiednia? To mówię, prawdopodobieństwo, że będą policjanci, jest większe niż to, że ich tam nie będzie i Paulinka powie od serca. Bo jak będzie mówić z umysłu, to będzie mówić z racjonalizacją, uzasadnieniami, po to, żeby odrzucić, po to, żeby przeprojektować na pana Rafała, czyli na 15 osób pana Rafała, a to by była wtedy paranoja, czyli że Paulinka nie wyciąga wniosków, czyli nie uczy się na własnym przykładzie, czyli cykl powtórzeń, tak? Bo jaka Paulinka by była następnym i następnym, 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 następnym razem przy Rafale. W pewnym momencie musiałaby się zmienić, a jakby się zmieniła, to mówię, by była wtedy ta pierwsza przepowiednia. Dobra, to kończę wam tą przepowiednię. Przepowiadam wam kolejny odcinek. To dopiero się sprawdzi.
Wstałem pewnego rana i powiedziałem, że chcę coś w swoim życiu zmienić. Chcę powiedzieć młodzieży, wierzcie w siebie. Nieważne, co by was w życiu spotkało. Tylko liczy się wy i wasz umysł. Dziękuję.
Empty house, I cannot breathe. You said too many nice things. Can I keep spinning to your turn, turn, turns? Can I just fall back in your warm open arms? And when you ask, I'll always sing you a song that A girl who tried to live inside a dream. Looking up at the ceiling, they listened and there wasn't time to catch the feet kicked out from under me. Then I caught your eyes, please can I keep them with me for a future time? They'll help me when I try to fly. Can I keep spinning to your turn, turn, turns? Can I just fall back in your open arms? And when you ask, I'll always sing you a song about a girl who tried to live inside a dream. Looking up at the ceiling, they listened and there wasn't time to catch the feet kicked out from under me. Then I caught your eyes, please can I keep them with me for a future time? They'll help me when I try to fly. Can I keep spinning to your turn, turn, turns? Can I just fall back in your open arms? And when you ask, I'll always sing you a song about a girl who tried to live inside a dream. About a girl who tried to live inside a dream. About a girl who tried to live inside a dream. About a girl who tried to live inside a dream. About a girl who tried to live inside a dream.